Olu, dzisiaj temat jest klasyczny, czyli Playboy. E, Jak ty wspominasz te wszystkie e, sesje? Czy e, dobrze ci się pozowało? E, Jak to było? Czy na przykład powtórzyłabyś sobie jakąś sesję?
Ja dwukrotnie byłam na okładce C K M-u, w Playboyu jeszcze nie miałam okazji, natomiast nie wykluczam tego w najbliższym czasie. E, co do tych sesji, które miałam, wspominam je bardzo dobrze. E, cała ekipa jest bardzo przyjazna, jest komfortowo, no a przede wszystkim efekty sesji później są oszałamiające. Jest to pamiątka na całe życie, e, więc wspominam je naprawdę bardzo dobrze.
Jesteś profesjonalną modelką, rozumiem, że takie sesje w ogóle ci nie krępują.
Tak, ponieważ, y, no, pracuję już jako modelka, fotomodelka od ładnych paru lat, to gdzieś tam jestem, e, oswojona ze swoim ciałem, tym, że nim pracuję, więc nie stanowi to dla mnie problemu.
I e, efekt finalny jest taki, że te zdjęcia zawsze są piękne, ale jaka jest prawda? Czy one są przynajmniej trochę poprawiane w twoim wypadku?
E, od paru lat, z tego co zauważyłam, e, to C K M Playboy idzie w stronę naturalności, te zdjęcia nie są retuszowane. E, już chyba skończyła się ta era, kiedy ludzie chcą oglądać zdjęcia, które są wyretuszowane. Myślę, że teraz ceni się najbardziej naturalność. Wszystko, co naturalne, to jest teraz modne.
No tak, no ciebie nie trzeba retuszować. To jest e, cała prawda stoi przede mną.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Jesteś profesjonalna i widziałem te różne takie zakulisowe nagrania, na przykład jak te sesje są wy, e, wykonywane. No muszę przyznać, że perfekcja po prostu.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że, e, za jakiś czas, e, no chociaż nie, chyba nie mogę mówić <laughs> o tym.
Powiedz, powiedz.
No mam nadzieję, że za jakiś czas teraz jak z tego wybrnąć, bo troszeczkę się wygadałam.
Uchyl rąbka tajemnicy.
<laughs> Zobaczą Państwo wkrótce.
Playboyu.
Nie mogę powiedzieć. Kurczę, no sama się wygadałam.
Wiesz,
Sama zapędziłam się w kozi róg. Pięknie. <laughs>
dobrze, to może wybrniemy z tego e, tak, że Playboy to jest bardzo prestiżowa gazeta i na rynku polskim, i w ogóle na rynku e, światowym, więc to jest wręcz zaszczyt mieć sesję w takiej gazecie.
Oczywiście, że tak. E, tak więc mam nadzieję, że D J Sławik niebawem dostąpi tego zaszczytu.